Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym podcaście K P M G z cyklu Podatki i rachunkowość dwa tysiące dwanaście. Tym razem będziemy rozmawiać o zmianach w regulacjach dotyczących cen transferowych. Naszym gościem jest Jacek Bajger, szef zespołu do spraw cen transferowych w K P M G.
Dzień dobry.
Jacku, jakimi zmianami w regulacjach dotyczących cen transferowych przywitał nas rok dwa tysiące dwunasty?
Rok dwa tysiące dwunasty nie przyniósł znaczących zmian w regulacjach na temat cen transferowych. Nie oznacza to jednak, że nie należy spodziewać się ich nowelizacji w przyszłości. Polska pozostaje jednym z nielicznych krajów, gdzie obowiązkowa dokumentacja do transakcji z podmiotami powiązanymi nie musi udowadniać poprawności cen.
A jak wyglądają wymogi w stosunku do podatników w innych krajach?
Standardem w innych krajach jest wymaganie od podatników przedstawienia analiz, które potwierdzają, że ceny stosowane między spółkami z jednej grupy nie odbiegają od tych, które są uzgadniane na wolnym rynku pomiędzy podmiotami niezależnymi. W dwa tysiące dziesiątym roku powstał nawet odpowiedni projekt zmian, który jednak został zarzucony w trakcie dalszych prac legislacyjnych. Można jednak oczekiwać powrotu tej koncepcji. Polskie przepisy wzorują się na wytycznych O E C D w zakresie cen transferowych, a te zostały znacząco zmodyfikowane w dwa tysiące dziesiątym roku. Dotyczy to zwłaszcza nowego pojęcia tak zwanych restrukturyzacji biznesowych przedsiębiorstw. Nasze regulacje nie zostały odpowiednio zaktualizowane, zatem można się spodziewać, że prace nad poprawkami w tym zakresie mogą przynieść efekty w postaci nowych projektów.
O czym powinny pamiętać polskie organy regulacyjne w czasie aktualizacji przepisów dotyczących cen transferowych?
Wzorem administracji zachodnich można rozważyć publikację przez Ministerstwo Finansów tak zwanych dobrych praktyk lub instrukcji w zakresie stosowania istniejących przepisów odnośnie cen transferowych. Mogłoby to pomóc podatnikom we właściwym ich stosowaniu. Nawet w takich kwestiach jak zakres obowiązku dokumentacyjnego pojawiają się bowiem problemy interpretacyjne. Ewentualne wyjaśnienia Ministerstwa Finansów byłyby znacznym ułatwieniem dla przedsiębiorców. Można byłoby również rozważyć, na ile władze podatkowe byłyby skłonne określić z góry, przynajmniej w prostych transakcjach, na przykład usługach administracyjnych o małej wartości dodanej, jaki poziom marży mógłby zostać uznany za rynkowy. To oczywiście postulat, który znacząco wybiega poza dotychczasowe podejście do tego tematu, jednak w innych krajach tego typu rozwiązania funkcjonują. Być może i u nas pojawią się w przyszłości podobne propozycje.
Jacku, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnych podcastów K P M G. Podcasty z cyklu Podatki i rachunkowość dwa tysiące dwanaście oraz inne podcasty K P M G w Polsce znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka k p m g kropka p l.